Panie profesorze, co oznacza imię kobieta?
Ha!
Słowo kobieta.
Kobieta. Współczesne słowniki etymologiczne się poddają, mówiąc, że etymologia, pochodzenie tego słowa jest niejasne, tajemnicze. Natomiast przez pierwsze lata, no właśnie, mojej działalności polonistycznej, no to się mówiło, że na pewno kobieta była określeniem z gruntu pejoratywnym. Przywoływało się taki fragment z Sejmu Niewieściego, który brzmiał: mężczyźni nas ku zelżeniu, mężczyźni nas ku zelżeniu kobietami zową. Ku zelżeniu, więc było to określenie pejoratywne, a które były neutralne? Żena, późniejsza żona. I niewiasta, która też najpierw oznaczała synową, niewiesta, bo się nic o niej nie wie, kiedy wchodzi do rodziny, niewiesta, później w polszczyźnie przekształcona w niewiastę, tak jak żena przekształcona w żonę. Dopiero kiedy żona stała się określeniem matrymonialnym, no to kobieta w tę lukę leksykalną weszła i dzisiaj jest neutralnym określeniem. Ale mogę powiedzieć, że to przez wieki było określenie pejoratywne. Dlaczego? Niektórzy etymolodzy z profesorem Aleksandrem Brücknerem na czele, którego słownik etymologiczny trzymam tutaj w lewej ręce, twierdzili, że ta kobieta pochodzi od słowa kob, to germanizm, kobe, po niemiecku chlew. No więc kobieta, istota, która tylko się do chlewa, która obsługuje chlew. No nie było to miłe, prawda? Ja w kiedyś w jakimś artykule przeczytałem, że być może kobieta, i to już jest przyjemniejsza etymologia, przyszła do nas z dialektu toskańskiego, pochodzi od formy pierwotnej konbitta i ta konbitta miała określać istotę, która lubi, lubi się przytulać, który, która lubi kogoś dotykać. No więc to jest etymologia milsza niż no, nadająca się tylko no, do pracy w chlewie. No tu lubi się przytulać, lubi dotykać. Ale powiadam, tak to czytałem lat temu pięćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści. Współczesne leksykony, mogę żartobliwie powiedzieć, poddają się i w zasadzie żadnego z tych wywodów nie ma. Ani tego słowa kob, chlew, ani tej konbitty, prawda, z dialektu toskańskiego, tylko jest rozłożenie rąk, że etymologia jest niepewna. To tyle mogę pani
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
powiedzieć. Dziękuję ślicznie.